Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Dziś jadę do, znowu do lekarza, ale tym razem jadę do, tylko do rodzinnego, żeby on mi wypełnił dokumenty. Składam dokumenty o y, specjalną kartę, także muszę jechać do niego, żeby mi wypełnił. I zapraszam na dalszą część vloga. Także ja już dojechałem. Lecę, o coś, coś mnie tu słabo widać. Dojechałem, lecę do lekarza. Ja już wyszedłem od lekarza. Swoją drogą, sorry, że mnie jakoś tak trochę słabo widać, ale słońce mi tutaj świeci. I nie, nie, nie wiem, gdzie mam wsadzić w ogóle kamerę, żeby tutaj nie było dobrze widać. Ale tak, chciałem wam coś powiedzieć. Odniosę się tutaj może do osób, które hejtują tutaj właśnie mnie, czy ogólnie innych youtuberów, ale chodzi tutaj właśnie o mnie. Nie piszą mi tego wprost, ale widzę właśnie to, że hejtują chociażby łapką w dół. Powiem wam tak, drodzy hejterzy. Mam to gdzieś. Nie interesuje mnie was, co wy o mnie myślicie. Ja mam po-, was po prostu głęboko w dół. Nie dokończę, resztę sobie domyślcie. Także chcecie, to sobie to róbcie. Mnie to nie rusza. Nawet jak mi napiszecie w komentarzu, że słuchaj, ale ty masz brzydki ryj, to ja ci zostawię serduszko. Mnie to po prostu nie rusza. Także chcesz, to sobie hejtuj. Szczerze, to ja mam na to wyje. Nie dokończę. Także powodzenia w dalszym hejtowaniu. No. Także myślę, że to by było na tyle z tego. A ja tymczasem jadę na chwilę do domu. Wypiję kawę i jadę, pojadę troszkę później złożyć te dokumenty, które mam wypisane o tą specjalną kartę. I myślę, że uda jeszcze mi się coś dograć. Także widzimy się później.